Obiad zjedzony, piwo wypite. Co tutaj dalej robić?
Idź przygotuj kombajn.
No tak. Idę, spróbuję uruchomić kombajn. On był postawiony sprawny. Zaniosę akumulator. Pojedziemy samochodem. Tak. A co? Przecież ten akumulator waży dwadzieścia osiem kilo. A muszę wziąć jeszcze klucze, wodę do chłodnicy. Zuzi wózek nie. O. Wydaje się, że mam wszystko. Akumulator, jakiś kluczy, śrubokrętów, trochę kombinerek przeróżnych, wodę przede wszystkim do chłodnicy, e, ropę do zbiornika.
Tu są byczki, trzydzieści sztuk.
E, no i lejek, no takie podstawy, nie? Co, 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 żeby go uruchomić. Tam będę musiał skręcić header, z tego co pamiętam. Łączę na cztery, żeby tutaj gdzieś nie ugrząznąć. Zaraz go uruchomimy, włączymy młocarnię, będę musiał wejść pewnie do zbiornika, bo tam może trochę plewy zostało, pewnie mokra, tego typu rzeczy. Busem wyjechałem, jak nie wiem czy widzieliście, na podwórku stoi, będę jechał po wywar. O kurde, Zetor wystaje, nie wiem czy przyjadę. Ogień! No. Cak. Jesteśmy. Przy Kojmanie. Przyrósł. Troszkę. Pierwsze co, włożę akumulator. Zaraz się odezwę. Nie chcę robić molocha długiego, tak więc będę dzielił to wszystko na... A właśnie, nie wziąłem towotnicy i towotu. Oleju do łańcuchów. No ale to zrobimy tak, że ja go odpalę, yy, wleję wodę, zakręcę, muszę kraniki pozakręcać. W ogóle z gwintów są powykręcane yy, tutaj do spuszczenia wody z chłodnicy. Jak go uruchomię, znaczy uruchomimy, bo będzie to na wizji, wyjadę tutaj sobie na środek, Fordem odjadę i tutaj będzie stał na środku, tak że będę miał dostęp do wszystkich kalamitek, mam nadzieję. I wtedy będę dopiero już zaczął, zaczynał smarowanie, uruchamianie młocarni, tutaj nie będę go włączał, tylko włożę akumulator, odpalę, wyjadę, nie?
Jesteśmy na kombajnie. Trochę jestem sapany, bo pięćdziesiąt litrów wody musiałem wnieść. Zobaczymy, co w zbiorniku słychać. Pusto. Czyli doczyszczony był na... O kurwa osy. Już by użarła jebana, no. A kurwy. Pogryzły. Mam... A, ręce całe pogryzione, skubane. Idę po jakąś broń. Przecież tak nie może być. Cholera, boję się trochę tam wchodzić teraz. Drugie starcie. Teraz nie jestem bezbronny. Dyplomatycznie do nich podszedłem, dogadałem się. Powiedziały, że jak tak sprawy stawiam, to się wynoszą. Nie ma ani jednej. No i dobra. Dobra, można zająć się laniem wody. Kurde, lejka nie wziąłem. Aj! Może tak naleję. O, psa. Nie pamiętam, ile tu wchodzi. Ale tak sobie coś przypominam, że jakoś nie jakoś szczególnie dużo. Mam pięćdziesiąt litrów przy sobie. Kurde, żeby żadna osa nie wróciła. Ten kombajn ma płaszcz wodny na e, tym kolektorze wydechowym, bo silnik jest umiejscowiony pod kardzielą, pod kabiną tak jakby. I żeby ta plewa się wszystko nie zapalało, to jest pokryty cały e, płaszczami wodnymi, nie? Dodatkowymi. I on może mieć troszkę więcej wody w chłodnicy, ale widzę, że wessało. Ale chyba wystarczy. Kurde, jeszcze jedna osa.
Upsa! W tej bańce chyba kiedyś ropa była. Koniec. O. Bańkę postawię tutaj. Ona nie powinna zlecieć. Idziemy zobaczyć teraz, czy tam nie cieknie z tych kraników, co powkręcałem. Kurde, jedna rzecz mnie nie zapokoiła. Zaniepokoiła. Na zbiorniku paliwa nie ma korka. A był. Nie wiem kto, kiedy i jak to się stało, że jego teraz nie ma. Ale mam pusty karnister. I spuścimy paliwo, które tam zostało. Nie wiem, czy on starczy. Cholera, nie pamiętam, ile to paliwa zostało. Bo najprawdopodobniej naleciało ropy. Oj, ropy. Wody przez deszcze. Otwór jest nieduży, ale na pewno coś nakapało. Spuszczę wszystko i wleję świeżej ropy. Dobra, stara ropa spuszczona. Nie było tego wiele, ale było syfu jednak. Widać, że woda. Teraz zalejemy świeżej. Dwudziestkę. Ten kombajn ma spalanie około dziesięć litrów na hektar. Będę musiał jakiś korek dorobić, znaleźć coś, wymyśleć. Kurde, niefortunny ten wlew. Teraz.
Troszeczkę rozlałem, ale nie dużo. Tak się złożyło, że ten korek pasuje. <laughs> Farta mam, na sztywno wchodzi. To już zostanie pewnie na wieki. To co, teraz przepompuję pompką. Najpierw odjadę samochodem. I palimy go. Czyli za chwilę się widzimy. Dobra, gdzieś tu trzeba dostać się do pompki. Widzę ją. Wy jej nie widzicie, ale ja ją widzę. O, jest opór już. Delikatny. Jest. Podeszło. Widzicie, silnik jest pod gardzielą. Ach, takie rozwiązanie. Włączę jeszcze raz hebel, bo ostatnio wyłączyłem, bo kierunkowskaz tam miga, nie chciał mi wchodzić do kabiny. No i próbujemy go. Ło, co tu się nie dzieje? Kierunkowskaz to to, tak? Tak. Dobra. Przęgło. Kontrolka zapaliła. To... A, gaz jest tu. Chciałem tu posprzątać zaraz. No próbujemy. Bieg. Luz. A nie, to gaz. Oj, trąbnik. Nie może przekręcić. Ostatnio miałem to. Kierunek.
Gdzieś tu się wiatrek włącza. Bo gorąco strasznie. E, dobra, muszę to odkręcać. Zdjąć ten panel. Ja pamiętam, tutaj myszy się wkradły przez zimę i narobiły szkód. Tutaj gdzieś jakaś masa. Dobra, ja nie będę tutaj z kamerą, bo nie będę mógł się schylić. Kurde, szkoda, że nie widzieliście, przez sekundę odpalił, nie wiem, po prostu tutaj nie łączyło, jakaś masa. Albo coś w tym stylu. Ale jeszcze raz sprawdzę. No teraz chodzi. Ale to trzeba będzie zrobić. To jest do zrobienia od razu. Żeby śrubek nie pogubić. Założę ten. Idę, obejdę, zobaczę, jak tam chodzi silnik. Czy nie przegoniło wody. Tu nie kapie.
Na pierwszy rzut oka łożysko żadne nie, nie skrzeczy. Dobra, wyjeżdżamy. Ujeżdżaj! Ziemniaczki. Muszę przyjść zobaczyć, czy można już ukopać coś. Zaraz, a czym się podnosiło header? Tu chyba. Nie mam dużo do koszenia w tym roku. Raptem piętnaście hektarów, szesnaście, coś koło tego, coś koło szesnastu chyba. Wspomaganie chodzi, ale jeszcze tam sprawdzę, czy płyn jest. No mam chęć sprawdzić młócarnię. Kurde, motowidła za szybko. One są podłączone, podłączone. Tutaj się ustawia motowidła. Otworzymy rurę. Może wygoni trochę tej plewy. Gdzieś tu linka była. Tu jest.
Uuu, sypie! Ale słabo sypie. No nie może tak być. A? Bida piszczy. Tu też bida piszczy.
Tutaj trzeba dobrze smarować w ciągu roku cały czas. Na takiej zasadzie jest targaniec tutaj, nie inaczej jak w bizonie. On chodzi pewnie po takiej krzywce. Zdechło mysz wymłócił. Światła popatrzymy. Teraz tak, yy, wiatrak i cała reszta, no. Kogut miga. A lampa na ten zaprzestała. Może masę zgubiła. O, zgubiła masę. Trzeba będzie poczyścić. Tutaj flaga gra o plon będzie. Hm. Nie świecą przednie lampy, a świeciły. Tył świeci. Tył świeci. Czemu przód nie świeci? Może też masę zgubiły. Ach.
Nie, one nie są chyba zmasowane. Chociaż to coś jest. Nie. Coś w kabinie. Wycieraczka. Tu muszę jeszcze takie listwy przyczepić. Stąd, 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 stąd. Gdzieś tam. Pod spodem takie wzmacniające. Tutaj dokręcić śruby na hedrze. I tam. No i wysmarować go całego. A, tu się wykręciło. Ciekawe od czego. A, od koguta. Czyli to nie światła były. No dobra. To trzeba wziąć śrubokręt, podokręcać. Ważne, że klimka chodzi. W razie deszczu. Kierunki słyszę, że chodzą. Tutaj się ustawia szczelinę młócarni, tu obroty młócarni, ręczny hamulec, sprzęgło, motowidła, młócarnia, wysyp. Yy, motowidła się wyłącza, tutaj przyspiesza, nie? Header do góry, nie, motowidła góra dół, header góra dół. A, no i przyspieszacz. Odprężnik. Dobra. Mamy to. Działa.